Cześć wszystkim. Zagramy sobie dzisiaj pie- pierwszą lepszą tutaj od lewej, tak? Pierwsza lepsza od lewej. Spróbujemy, no co tutaj księciunia potrafi. Czarnoksiężnik. Szukamy, szukamy tutaj godnego przeciwnika jest. No, mamy do czynienia z paladynem.
Zabawmy się!
No dobra, trudno, co tutaj zostawić. Ajajajaj, na pewno <clears throat> ożywioną miotłę, ogień duszy pewnie też musimy odrzucić. Eee, mroczno oko. Mm. <laughs> Na chwilę obecną chyba też musimy odrzucić. Bardzo dobra karta, ale... <clears throat> Ajajajajaj. Pomy-, pomyłka. Nie nacisnąłem X-a. No, wybaczcie dziadkowi tutaj. Wybaczcie. No dobra, ale może, może się przyda. Zobaczymy. No dobra, e, zagrajmy, zagrajmy. No, zagrajmy. Jak już mamy, to, to zagrajmy. Dał tu rekruta. Będziemy musieli tutaj nad nim popracować. Mamy tu ułamek duszy, więc wtasujemy, wtasujemy. <laughs> Tu już nie możemy czekać. Mm. Zobaczcie, że zadając tutaj obrażenia, tak, ten od tego mamy odświeżenie <laughs> kryształu many, nie? To więc dobra opcja. Zagrajmy jeszcze raz tutaj, niech, niech tam się wtasowuje. Będziemy potrzebować może tego do zdrówka, ale tutaj eliminujemy tutaj, tak? Eliminujemy tego rekruta, którego wystawił, bo może być taka sytuacja, że on może doładować go, tak? To nie, nie chcielibyśmy <laughs> tego zapewne. No. Ajajajajaj. dziesięć kryształów many. Teraz możemy tutaj nawystawiać, no ale dla niego, dla niego to jest lepsza opcja niż dla nas, <laughs> tak? Mm. No dobra, gramy, gramy, nie ma co.
Nie ma co. Damy tu stronnikom. Dobierzmy coś. Mm. Dajmy tutaj. Odrzucimy jedną. O, lecimy na niego, tak? Nie. Nie pozostawiamy tutaj. Dobrze, że zdążyliśmy, bo <laughs> ląd zaczynał się palić. <laughs> Ląd zaczynał się palić. Aj, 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 prowokacja. No właśnie, na tym to polegało, tak? Te, tak jak mówiłem, tutaj dla niego to jest <laughs> lepsza, lepsza, e, lepsza opcja jak dla mnie, tak? No ale cóż, no. No wystawialiśmy, no <laughs> teraz musimy kombinować, że tak powiem. No lecimy, tutaj ten nam się wtasuje, no. Mm. Jej, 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 jej. Cztery, no zabrakło tutaj, mamy, <laughs> żeby rzucić tę kartę. Ej, jej, jej, jej. No dobra. Hmm. Lećmy, lećmy tutaj, no. Teraz musimy czekać. Tu nie, nie ma sensu. Nie ma sensu walić tutaj. Ten, jak wiecie, agonia znowu siedem siedem będzie miał. O nie, jest jeszcze tutaj prowokacją się zastawił. No nie, zmniejszył. Zmniejszył na, na jeden. Pozałatwia tutaj elegancko, elegancko. Aż nie, nie do uwierzenia normalnie. <laughs> Nie do uwierzenia. No i co? I co teraz? No właśnie, co teraz?
Ujrzyj swój koniec!
Nie zatrzyma.
I co teraz? Troszkę podleczyliśmy, ale tu ciągle ten gościu nam przeszkadza. Ajajajajaj. Ale tu namieszał. Namieszał nam. No dobra, próbujemy coś. Przyzwiemy. No.
Młynu nie zatrzyma.
Dobra, polećmy tutaj. O nie. Ale sieknie. Nie ma prowokacji, więc porażka totalna. Totalna. No ale zadanko wykonane mamy, tak? Mamy nagrodę nawet pięćdziesiąt złotych monet. Następna nagroda. No i spadek, spadek niestety. Gwiazdka tutaj <laughs> odeszła nam.